Uuu, uuu, uuu. No, ładnie coś bije. E. No, idzie tam w krzaki, kurde. Mam nadzieję, że sam wyjdzie. Dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym filmie. Oczywiście dwie metody, zaczynamy. Warunki dzisiaj dosyć ciężkie, ale jakoś udało się dostosować stanowisko do mojego kosza i wędek, tak więc zaczynamy. Minus jeden, oczywiście. Czemu ma być ciepło, jak może być zimno? Rewelacja, lecimy. No i dobra, zaczynamy. Jakoś udało się dostosować stanowisko, więc oddajemy pierwsze rzuty. Coś się tam zaplątało. O, już. Dobra. Musimy sobie przypon wyciągnąć. Oj ty. W sumie macham ręką, a wszystkie takie same. zero dwadzieścia trzy przypony, yy, haki Drenana. Yy, żyłka zero dwadzieścia trzy, haki Drenana. Rozmiar dziesięć. W razie czego, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra, cyk. A, pięknie. Damy tu truskaweczkę. A na drugą damy jakąś żółtą, mam nadzieję. Dobra, znaczy, mam nadzieję. No zobaczymy, trzeba pokombinować. Oczywiście przymrozki, a jakby inaczej, oczywiście. Inaczej być nie mogło. Za dobra ta pogoda była, więc na razie nie rozrabiam zanęty, spróbujemy na suchara, czyli samym peletem. Dobra. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że dorzucę. Pomalutku. Dobra, jedna węteczka. Eee, czekajcie. Tak, tak. Trochę krzywo. Jedna wędeczka tak na sześćdziesiąt metrów mniej więcej, druga gdzieś na pięćdziesiąt. No, czterdzieści pięć, więc tak gdzieś piętnaście metrów różnicy między wędkami. Hmm, dobra, a tu damy, damy candy. Pomarańczowe czy żółte? Żółte. Żółty uniwersalny.
Dobra. Jeszcze mnie tu te drzewa po, po lewo wkurzają. Może się je zaraz jeszcze, jeszcze je dziabnę. Dobra, już. Wszystko? Wszystko. Dobra. Czyli prawa wędka zrobiona. Teraz lecimy lewą wędką. Podbierak zaraz jeszcze muszę rozwinąć. Wszystko jest. Uah. Uah. No dobra, wędki rzucone. Woda dosyć spokojna, ma trochę później wiać, a ja sobie o, zawsze do stanowiska muszę tak naokoło, bo tu jak widzicie zabłocone, więc tutaj nie wejdę, więc tu, tędy, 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 tu i siu. No i zobaczymy, czy ten minusik wpłynie na te ryby, czy nie wpłynie na te ryby. No jestem ciekawy. Czas pokaże. Trzeba czekać, trzeba rzucać, trzeba nęcić. I wszystko zależy od ryb. No, miałem na lewej wędce branie. Tu ewidentnie na lewej wędce jest drobnica. Chociaż też mam żółtą kulkę, więc tak, znaczy drobnica. No jakieś płotki widzę. Pociągnęło mi za kulkę. A na prawej, tam gdzie mam gdzieś dziesięć metrów dalej, na razie cisza, więc tam nie ma tej drobnicy. Czyli fajnie. Czyli zobaczymy, co się dzieje na lewej, zobaczymy, co się dzieje na prawej. Będziemy pomalutku patrzeć, patrzeć, co się dzieje na wędkach. A na razie dosyć zimno, jeden stopień, więc no jest jak jest, jest jak jest. O, mamy jakąś... Uuu, ładna ryba. A. Pukało, pukało, pukało. I popatrzcie, popatrzcie, ładna ryba. O, pompuje ładnie. O, kurde, powiem wam szybko branie. Tylko teraz, żeby mi tu nie szła w prawo do tego, do gałęzie. Ale ładnie idzie jakaś ryba. Tu po prawo mam zielsko. Ale ładnie branie, na żółte. Pójdzie mi pod wędką? Nie, nie wiem gdzie to jest w ogóle. O, tam jest, a, wysoko. O, spina. Kurde, blaszka. Co się stało?
Oj, przyponik strzelił. O! Pięknie. Jeszcze się ze mnie śmieje ta ryba. Ja ci dam. Ja ci tu dam. Ajajajajaj, no pięknie, pięknie się stanęło. Aż coś mi tu nie gra. Coś mi tu nie gra, przecież luz był. Mocno nie szło. No cóż, może gdzieś przetarte było. Oj, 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 no ale dobra, pierwsza akcja sezonu. W sensie na tej wodzie akcja. Aj, kurczaczki, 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 no. Aj. Tak sobie teraz myślę, że pewnie drobnica wzięła i w międzyczasie szczupak załadował w tą płotkę, która tam miała. Bo to widać ewidentnie przecięcie. Więc na dziewięćdziesiąt dziewięć procent szczupak, bo dziwnie szło, tak jakoś nienaturalnie, ani na lina, ani na karpia. Takie bicia były. Więc dziad mnie tam zaatakował moją rybę. Ale dobrze, dobrze, niech tam trochę po, po, pochodzi, przepłoszy te, te drobne ryby, to może większa podejdzie. O, i to jest myśl, tego się trzymajmy. Mamy coś. Dam teraz może trochę luźniej. Coś ładnie uderzyło na żółtą znowu. No teraz, żeby znowu mi nie poszła. Tu te drzewa. Denerwują mnie te drzewa tu. Żeby dzisiaj... O, jedzie na drugą wędkę. Ładnie bije, ładnie, ładnie. Ciekawe, jak go tu podprowadzę. Tu są krzaki. On będzie musiał przejechać przed tą wędką, bo to nie będzie innej opcji. Uuu, uuu, uuu. No. Ładnie coś bije. No by znowu nie szczupak, ale branie delikatnie. Drobnicy nie miałem. Jest dosyć płytko, więc muszę go dawać wyżej. Uważać na <clears throat> prawo na krzaki, na lewo na drzewa, na które właśnie idzie. No to jest wyzwanie w ogóle. No, idzie tam w krzaki, kurde. Mam nadzieję, że sam wyjdzie. Odbijaj, odbijaj, odbijaj. Gdzie ty jesteś? Dobra, odbiłeś. Uff. Dobrze, dobrze, tu dobrze idziesz. Tu idziesz bardzo dobrze. Ale to gimnastyka będzie. No, już poszedł. Ale trzeba czekać. Niech sam wyjdzie. Niech sam wyjdzie. Uuu, ładna walka.
Bym chociaż zobaczył, co to jest. O, powiem wam, że... Powiem wam, że walka. Nie wiem, co to jest. Ale nie mogę za bardzo puścić tej ryby. Chyba lin. Nie wiem, chyba lin, ale nie jestem pewny. Walka konkretna. Znowu ten drugi zestaw. A wiem co, kara. Słuchajcie, może się uda podebrać. O skubany. O skubany. Muszę chyba wędkę przełożyć, będzie mi łatwiej. Chyba że tu przyjdzie. Nie widzę go. O, ładny karpik. No chodź, chodź. Jest! Uuu, pięknie to zrobił. Nie, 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 nie wyskakuj, nie wyskakuj, nie wyskakuj. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale piękny karpiszonik. Ja go wyciągnę sobie na matę. Na spokojnie. I zaraz do wody. Ale piękny. Uch, nie wiem ile ma, ale piękny, patrzcie to. O, witam. Piękny, z trzy cztery kilo. Piękniusi. Uh, uh, no. I tak można łowić. Warunki polowe, aby tu nie połamać czegoś. O, dobra. Jest. Dobra, chwila, moment. Damy chwilę, niech odpocznie. Świetna walka. Damy chwileczkę. Już. No, młody to silny. Dobra, leć. Pomalutku. Trzymaj się, majster. Dobra, dalej candy żółte. Ale chyba tu na prawo przerzucę na pomarańczową też. Albo też na żółtą. Widzę, że żółty się sprawdza. Ta ryba dosyć blisko. I tak sobie myślałem, że ten szczupak, co wziął, To w sumie mógł zrobić nam dobrze, bo przegonił tą drobnicę. Z podajnika rzeczy zostają na dnie. Drobnica nie wyjada. No moc energia, moc energia. No i człowiek od razu zadowolony. I o to chodzi, o to chodzi. Piękne branie. Piękny hol. Oczywiście walka tutaj, żeby w gałęzie nie poszło. Nie wiem, jak będzie z większą rybą, ale na razie nie chcę myśleć, tak więc. A przy okazji na Alebranie macie dziesięć procent rabatu na Osmo, Feederbite, S K oraz piętnaście procent na Mikado, a z kodem U D A jeszcze kolejne dziesięć procent, więc zachęcam do skorzystania, a ja wracam pilnować wędeczki. Coś delikatne, obciereczki na lewej, takie jakby coś tam zaczęło krążyć po tym karpiu, uspokoiło się i coś delikatnie, delikatnie szturknęło, tak jakby spróbowało i zostawiło, albo obciereczka. Na prawej miałem płotka, ale się chyba nie, na, chyba nie nagrała się, bo nie włączyło się GoPro. Ale teraz widzę, że płotki na prawej też się uspokoiły. No zobaczymy, zobaczymy. No coś tam puk, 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 puk delikatnie było. Zobaczymy, jak się to rozwinie. Ale woda dużo cieplejsza niż jak się rękę wkłada, to aż się człowiek ogrzewa. O. Mówiłem. Chwilę po tym. Piękne branie. O, karp chyba, albo lin, albo nieduży karp. Muszę wyczuć, nie dać się rozpędzić, to na pewno. Nie dać się rozpędzić, bo jak się rozpędzi, to koniec, to już mogę zapomnieć. To już mogę zapomnieć. Pomalutku, pomalutku. Karp będzie. Ładnie bije na karpia. Bije na karpia, zdecydowanie. Zdecydowanie bije na karpia. Gorzej, że tu mam mało miejsca na to wszystko. No, te krzaki mnie tu wkurzają. Znaczy tak, kurde, czy karp? Nie wiem, szybko idzie. Przejechał, przejechał na drugą stronę, dobra, ta strona lepsza w teorii. Tylko że tu zielsko jest. Jak pójdzie w te zielsko, to koniec. Będziemy cieli. Oj, wszędzie jakieś rzeczy, które nam przeszkadzają. Technicznie tu jest to ciężkie stanowisko. Nie w zielsko, majster, nie w zielsko, dobra? Nie w zielsko.
Nad zestawem pojechałeś? No, dobra. Teraz idzie w tą stronę. Nie w zielsko, nie w krzaki. No ale swoje musi powalczyć niestety. W zestawie. A, przejechał, dobra. No bo pełno łuski chyba. Chyba do podebrania jest. Ja nie wiem, czy nie ten sam. Ty, to ten sam jest? Ty, no wygląda na tego samego. <laughs> O Jezu. Wygląda na tego samego? No taki podobny, ty. Dwa razy ten sam wziął? No. No. Nie, to chyba większy trochę. Nie, chyba większy trochę. Ten taki bardziej na żarty jest. No, o, większy. To jednak inny, dużo większy. No, ten będzie... O, napręża się, dużo większy. Myślę, że ten będzie miał z kilogram więcej. Ale ładny, pełnołuski. Pięknie. Ach, kurde. Dużo większy ten jest. Tamten był mniejszy. Obróć się. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz leci. Nara. No pięknie, pięknie, pięknie. Nie powiem, że zgłodniałem. Kanapeczki z serem sobie zjem. Napiję się. Przerzuciłem prawą wędkę. Lewa na razie niech leży. No i zobaczymy, czekamy dalej. Coraz cieplej, słoneczko wychodzi, ale też wiatr się wzmaga, więc to takie jeden do jednego. Piękna sztuka. Zaszczyciła nas obecnością. Bateria padła podczas holu. Normalne. Jak jest zimno, to bateria pada. Leci. O. Akurat się tam nic za bardzo nie działo, to... Ale trzeszczy. To przerzucę na świeżo. O, ale wielka. Kurde, ile to ma? Nie chce mi się mierzyć. Dobra, no ale gigant. Przerwy i coś pukło. No nic takiego. Znaczy, no tak coś wali, wali. Nie jest może nic na początku. No coś tam puka, coś tam puka, stuka, ale... Nie, no to mam luz, spokojnie. Tu mam luz, spokojnie. Na początku no nie wydaje się nic takiego wielkiego, ale to Jednak, jednak, jednak się wydaje. Trochę jeszcze poluźniłem, bo ten na luz musi być. Na luz musi być. Idzie, ale z zielskiem. No to będzie waga razy dziesięć. Niestety waga razy dziesięć. Byle nie w te zielsko, byle nie w te zielsko. Chodź tu, nie w te zielsko. O, dobra. Co to, co to, co to nie widziałem. Karpik chyba ładny. Nieduży. Tak mi się wydaje. Ta, ładny pełnołuski znowu, ale mniejszy. I to, i to z zielskiem, więc cięższy razy dwa. Niech poszaleje, poszaleje trochę. Niech trochę poszaleje. Niech trochę się tu wyszaleje. Uuu, spokojnie, spokojnie. Jak na wojnie. Chodź. Uch. Ja nie wiem, one te same. Nie. Bożku, pan. Nie, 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 nie wyskakuj, nie wyskakuj. Nie wyskakuj. Eee. Oskubany, ale walczy. Oskubany. Ale walka. Nie, one wszystkie te same. Ja nie wiem. Aj, weszło mi w ten. W błoto. No ładny karpiczek. Nie będę już szedł, bo to taki podobny. Mm, nie wiem. Co, trzy razy by mi wziął? No taki kurde. Hmm. Czekaj, no tu ma takie uszkodzenie. Nie wiem, czy tamten też miał. Ale ładny. O! Kaban nie powiem, konkretny. Piękny kabanik. O, się rzuca. Się rzuca tutaj. Taki podobny do tamtych, ale ładny. Ten waży też z cztery, cztery, pięć spokojnie. Ładniusi. Ach, no myślę, że ma z pięćdziesiąt centymetrów spokojnie. Dobra, leć. No już nie będziemy cię, chłopcze, machać. Czy tam chłopcze? Chłopcze mówię. Nie będę już cię tam męczył. Puścimy cię tutaj. Ale ładnie, znowu bliski dystansik. Ja sobie później zdjęcia porównam. Mam zdjęcia porobione. Dobra, obróć się. Leć. Puch, nara. Nie wiem, muszę. Jedna rodzina. Ciężko powiedzieć. O, no i co? Trzy rybki. Czekaj, tu słońce. O, z lewej węteczki. Trzy podobne, ale sprawdziłem. Dwa miałem obrócone w tą samą stronę, więc ten miał taki ślad po środku na łuskach. Więc to był inny na pewno niż ten drugi. A ten pierwszy miałem odwrotnie obrócony, więc też nie wiem jak, czy ten, ten, ale wydaje mi się, że to są trzy inne, tylko podobnej Podobnej wielkości. Chociaż ten pierwszy był chyba najmniejszy z tego, co kojarzę. No nie wiem, nieważne jak, ważne, że trzy piękne karpiszony. Uh! Prawa wędka stoi, czyli tam dalej nic się nie dzieje, ale ona niech sobie tam stoi spokojnie, a ja tutaj tą lewą przerzucam i czekamy. Dobra, wjeżdża jeszcze makaron, Energy Baton. Ładnie słoneczko teraz wyszło, fajnie świeci, fajnie cieplutko. Szkoda, że rano tak nie było, ale rano za to były ryby. Wiatr trochę w naszą stronę się obrócił niestety już teraz. Tak więc, no i tak już raczej zostanie, no ale nie ma to jakiejś wielkiej fali, więc nie ma co narzekać. No i koniec tego dobrego. Tak więc dzień mega udany. No później to się tak w miarę uspokoiło, już nic nie brało. Wiatr się zerwał, wieje na nas, więc już tak niby cieplej, ale znowu wiatr wieje. Więc zrobiło się jeszcze zimniej w sumie, no nie aż tak zimno, ale zimno. Tak więc zwijam się pomału, ale wypad super udany, pięknie trafione. Trzy piękne karpy pełnołuskie. Na początku szczupak jeszcze zerwany, dwie, trzy płotki, więc myślę, że elegancko. Dobra, ja zwijam się, lecę do domu i do następnego wypadu.